Jeszcze na ziemię go zrzucił i teraz go nie podniesie. Ty sobie żartujesz teraz?
Co to było?
Co to za dźwięk? Aha, czyli po prostu na pozytywnym X trzeba szukać i tyle.
Ja jestem przerażony o swoje życie.
Muszą się podzielić jakby.
Oh fuck!
Co?
Skakuj tam. Ja pierdzielę, co za debil.
Co to zrobiłeś?
Skaczesz? Ja skaczę.
O Jezus Maria. Nie!
Ja mam wiadro, ale boję się bardzo.
O kurde. Będziesz mnie zbierał, nie? A, bo dobra, nie będę ryzykował.
Ja pierdzielę. Co za...
Paweł, tepnij mnie do Eryka.
Dwa refy jak chcesz.
Ja wchodzę i wychodzę.
A masz dwa refy jeszcze? Masz na pasku?
Tak.
Uważaj! Ja!
Od pleców?
Eryk zginął?
Nom, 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 nom.
O nie, nie, nie.
<laughs>
On przeklął?
Nie, chyba nie.
Wydawało się, jakby powiedział, no kurwa.
Wkurwia mnie to tak szczerze, delikatnie, przepraszam, ale myślałem
O kurde!
Chciałem to powiedzieć.
na sekundę chociaż.
Co?
Nie chciałbyś.
Ohio Riz.
Chujo ris. Skibidi. Skibidi ris o chujo.
Ja pierdzielę, co jest?
Skibidi Rizzler.
Przepraszam, muszę to sklipować.
We're getting close.
Nienawidzę go, nie.
<laughs> Nic ty gadasz?
Kurde, nie.
On wymachuje tym młotem.
Nie mogę go trafić, jest taki gigantyczny, nie mogę go trafić.
<laughs> Ale to zwinny jak...
<laughs> Jakiś...
Duży, ale zwinny.
No błagam! No co się dzieje? Nie da się go zabić. W ratunku.
O!
Watch out. Never mind.
Proszę klipa.
Nie.
Proszę klipa, chcę.
W Rocket League wylądowało. No to było. Nie, ta piłka się tak tutaj.
Sama wygląda, żeby wziął brąza. Robię klipa, nie?
Defeating the undefeated gladiator, gladiator action, co to jest? To jest gladiator?
Defeating the undefeated gladiator, gladiator.
Nie chcę tego oglądać jednak, wyłącz to.
Defeating Gladiator, gladiator.
Jaki tytuł? Będzie mega mixing.
Terełączator.
Włączator. Co to jest jakiś dundersztycą? To jest takie śmieszne.
A widziałem za dużo, widziałem za dużo, a świat to dla mnie za mało. Świat to dla mnie za mało. Świat to
Będziemy tak na tyle blisko, że na mapie będzie widać, to zobaczymy.
O.
Двоє нас, хай запалає навколо геть все і зникне. Двоє нас, завжди є подих і поруч ніяк.
Uważaj, auto może stać na drodze.
Kurwa. I to dwa.
Gdzie ty jesteś? Jak ty tam wjechałeś?
Kurwa, przez rondo 120 i mnie tak wybiło. I ci jeszcze wyślę zdjęcia na uszkodzenia, bo taki liczb, takiej kurwa cyfer jeszcze tu nie miałem.
Ach! Ale blisko. Łe, kurde.
Łe kurwa, co ty odpierdalasz?
O kurde. O kurde.
Kusiło.
Jezu.
Dziwo to było młody.
No tak trochę.
Chciałeś tego boosta?
My nie możemy tego przerwać i nie chciałbym za nic.
Wow. Lol.
If you're sexy and you know it, say away.
Nie proszę. Mówisz takie coś jak klipa chcę zrobić. No,
<laughs> Jakiego klipa?
Będzie ta kara masz za klipa.
Aj, nie pamiętam. Wow.
Holy fuck. On na raz strzela. Ło, on na raz bronię. Lol, utknąłem w Rocket League'u. Nie wierzę w to.
What do you mean?
O! Wyszedłem.
Się sobie wysłałeś. Ja chciałbym jakiś ketchup curry i tam jakieś inne znalazłem. Holy shit.
Ale to było fajne.
Ryku, ty dziku.
Lol.
Ławkę jest 3, a z O, no, no.
O, jak ładnie to zrobiłem.
Trochę mnie skonfuzowałeś na follow.
O, hej. <laughs> Co to było?
Mogę cię normalnie zrotować.
Kurde, 3, ale 50 zrobiłem, widzieliście to?
Ach, zrobiłem drugiego toucha.
Kurde, <laughs> ale go sfejkowałem. Holy shit.